Cześć! Dzisiaj w Warszawie dwie piękne hulajnogi Techlife X dziewięć. No i tutaj koledzy z Płocka, którzy nas odwiedzili, jeżdżą tymi potworami, śmigają, skaczą. Widziałem ich zdjęcia i, i miejsca, w których bywają. Naprawdę rewelacja. Więc ktoś, kto zastanawia się nad taką hulajnogą, to nie ma co się zastanawiać, warto ją kupić. Oczywiście ja się boję na niej jeździć, ale koledzy tu chyba mogą powiedzieć, że...
Nie ma się czego bać. Zdrowy rozsądek trzeba zachować.
No właśnie. Tak jest. Zdrowy rozsądek i można lecieć. Ile to pojedzie maksymalnie?
Maksymalnie stówkę. W zasięgu można zrobić też stówkę, wiadomo, do dwudziestu na godzinę, dwudziestu pięciu. Rewelacja.
Tylko co? Takie hulajnogi. Piękny sprzęt, który jak widzimy przeszedł wiele modernizacji, takich jak oświetlenie, czy na przykład wsteczna kamera, która służy jako lusterko w kombinacji z telefonem. Oryginalnie hulajnoga była bardzo sztywna, więc zostały zastosowane większe amortyzatory o rozmiarze sto sześćdziesiąt pięć.
sto sześćdziesiąt pięć. Yy, budżetówka trzydzieści złotych za sztukę.
Tak dwa Techlife'y X dziewięć wyglądają na tle innych, mniejszych hulajnog. Doborowe towarzystwo. E, Techlife X dziewięć, oczywiście dwie hulajnogi kontra Motus e, <laughs> Pro dziesięć Sport dwa tysiące dwadzieścia jeden. E, bliźniacze hulajnogi, można tak powiedzieć, bo mamy na przykład te same zaciski. <laughs> No nie, no to trochę przesadziłem. No dobra, co? Jedziemy sobie tam na, na ten, nad Wisłę, tak? Tam wzdłuż i jedziecie na, na tą obwodnicę pół-, południową.
Dobra, dzięki.
Zachęcam wszystkich do subskrypcji mojego kanału.
Teraz zobaczcie, jak hulajnogi wyglądają podczas jazdy. Oczywiście są to pierwsze Techlife'y na moim kanale. I zachęcam wszystkich, którzy posiadają tej firmy hulajnogi, do kontaktu ze mną. Chętnie nagram film o tej marce. Dziś nie mieliśmy zbyt dużo czasu. Spotkanie było spontaniczne i przypadkowe. Koledzy mają swoją grupę na Facebooku dla wszystkich zainteresowanych, gdzie znajdziecie zdjęcia i filmiki. Oczywiście, jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie, zostaw łapkę w dół. Życzę Wam wiele przyjemności z każdego kilometra przejechanego własną hulajnogą oraz by sprzęt działał bez żadnych awarii. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek.